Cześć moi drodzy, z tej strony Najlepszy Gamer, witam was moi drodzy w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj moi drodzy, drugi odcinek z naszej nowej serii, gdzie oglądamy YouTube'a, oceniamy różne filmy, piosenki itd. Dzisiaj natomiast będzie troszkę odwrócony poziom jakości, poziom śmiechu, może tak nazwać, zamiast oglądać jakieś dramy o PDF-ach i tak dalej. Dzisiaj obejrzymy stary, dobry polski YouTube z kanału Cheddar, więc bez zbędnego przedłużania zacznijmy.
Zacznijmy od tego, że jestem tolerancyjny jak mogę.
O nie.
Nie chcę tego brzydko nazywać, bo silnego mężczyzny, tak zwanego peda.
Druga runda w plecy, na koncie prawie zero.
Ale to nie jest w ogóle z tej piosenki, to była inna piosenka, to było AWP, to jest chyba... Coś tam było z tym Ekorunda bracie, nie pamiętam, Sky od Skyena to było? Nie pamiętam już szczerze. Cały CS rap, CSGO rap.
Co siedzi na krześle i nienawidzi Żydów?
No.
Tomasz Działowy.
Ha, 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 no tak.
A może to dziś powinienem na ciebie narzygać?
Dobra, przestań się kręcić na krześle,
Co on powiedział?
No właśnie, co on powiedział Multi, co on powiedział? On powiedział tutaj bardzo złe rzeczy. Ja pamiętam jeszcze starego Multiego, pamiętam niektóre jego filmy na przykład. I tak, ja jestem, mimo że jestem rocznik 08, ja pamiętam jedną serię, którą nagrywał Multi, nagrywał jeszcze przed Glowem, czyli Minecraft Herobrine. Ja pamiętam, jak on tam kurna srał, kiedy Herobrine go atakował w snach, w lesie, kiedy próbował, wziął perłę i po prostu pieprznął w tego Herobrine'a. Pamiętam, że tam był jakiś motyw, że tam był jakiś totem Herobrine'a, który chciał zdobyć Multi, bo wtedy będzie miał przewagę właśnie nad tym Herobrine'em, ale ostatecznie zdobył tam jakiś totem tego bałwana całego i mógł napieprzać Herobrine'a śnieżkami, więc w sumie fajny, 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 pamiętam, fajna seria. Lecimy dalej.
Gdzie ty jesteś, AI, to jest AI. Mega dziwne.
To wiesz, coś się popsuło i nie było mnie słychać. To jest jakiś kurwa Nieporozumienie.
Nieporozumienie.
Jutro znowu będzie pomidorowa.
Macbeth.
Zrobiona z rosów z wczoraj. Dobrze to pamiętam.
Widzę Mickiewicz, myślę... Ja pierdolę.
Co zrobić, jeśli dziewczyna was odrzuci, bo miałem taki właśnie przypadek?
Kupić Poloneza Caro i dawać OV miodu. Moja porada działa zawsze.
Biorę rozbieg, kurwa, z kilometra jebi w klatę! Kolanami na
Ja tego nawet nie usłyszałem, szczerze mówiąc.
To jest jakaś gra nie?
Będę grał może tym razem. I tutaj mamy piec, możemy jakiś złapać. Ha!
Przyznaj się, oglądasz Gimpera, nie?
Niebo za dużo przeklina.
Nice.
Naturalna kulturystyka to najważniejsze, by walczyć z słabościami.
Tak. Pozwałem Gimpera.
Ten na saksofonie
A potem chyba ta sprawa miała 7 lat, jeśli się nie mylę.
też młody wymiata. O Jezus, to jest ona, tak? Nie wyglądasz jak kobieta.
Widzisz mnie? Na górze widzisz mnie?
To pamiętam, jak ja to kiedyś oglądałem na takich... Jeszcze miałem takie słuchaweczki, o, nawet są tutaj cały czas. Ja tak podgłośniłem na max tylko słuchawki, Boże święte, jak mi uszy bolały potem. Na szczęście nie
Samu to jak mi Znowu poleciał na suby, kurde, i ze Stu vloga nagraj.
Patrzcie, bo mam takie pytanie do was dwóch. Który jest bardziej czarny?
I samu ma pokazać klatę!
Tą dwunastką upierdziel te 55.
Dwunastka to do Stu.
Pamiętajcie, że was...
Ja właśnie tak sprawą właśnie z tymi dwunastkami. Ja myślę, że ludzie o tym wszyscy widzieli. Ja mam teorię taką, że Stu, żeby nie zostać tak szybko złapany, on zaczął chyba mówić o tym, że haha, tam miałem kontakt z dwunastolatką i myślę, że w tamtych czasach ludzie to wyłapali jako żart, jako fake i dlatego takie plotki powstawały. Więc mam chyba taką teorię mam, nie wiem dlaczego.
Szanuję, że was lubię. Stu nawet was trochę kocha.
O nie. O nie, nie. O dobra, to nie to. Pomyliłem. Nie.
No słuchaj, to wygląda jak...
Ja widziałem oryginał kiedyś. Dwa razy chyba nawet. Więc no.
Taka w ogóle współczesna ewangelizacja.
YouTuberów jest tutaj o wiele więcej. Nito jest jednym z nich. Dziękuję za rozmowę.
Dziewczyny, rozłóż nogi, bardzo lubię pierogi.
Nie, to nie dla mnie, niech dla innych wypadnie ich życie, ich sprawa, ich problem, psy. Nigdy nie pozwolę być winiemu głodnym.
Ja czegoś takiego nigdy nie słuchałem. Ja jako rocznik 08 mogę wam powiedzieć, że ja słuchałem bardziej nut typu Five Nights at Freddy's Song, FNAF Sister Location, You Can't Hide, kurwa, czy inne gówno <laughs> z FNAFa, więc generalnie byłem chyba posrańcem, nadal je słucham, bo to nawet uważam, że to są nawet git nuty, ale już tak raczej rzadkość. Teraz słucham prawdziwych piosenek jak kinematografia Paktofoniki i tak dalej, i tak dalej. Mam jeszcze archiwum kinematografię, ale nie tutaj. No, więc w każdym razie.
Jak skończę 4 lata, zacznę
FNAFa na paktofonikę, wow, co za przemiana.
Robić pompki. Na blokach nie ma Boga, choć się ciągle modlę.
Bo jestem inżynierem, trzymam
Pamiętam to, o Boże, nie.
Zaciśniętą pięść.
Że czasami trzeba wyciągnąć skądś kij, nie powiem skąd.
Z mrowiska.
Z mrowiska, ze swojego własnego mrowiska.
Córa moja już śmiga. Chodź, idziemy do domu. W CS-a idziemy grać.
Ona nie chce.
O Jezus!
W dzisiejszym filmiku chciałem wam pokazać naturalny
O nie, ja potem pamiętam jak chyba... Nie pamiętam, z kim to była drama. Jak ten chłop miał z tym takim bardzo kontrowersyjnym wtedy twórcą. Nie pamiętam, jak się nazywa, kurde. Pastolet? Nie, Pastolektor to nie to.
Nie pamiętam. Nie pamiętam.
Makijaż dla chłopaka do szkoły.
Taka drama, że nawet ten, kanały z dupy, tam były jakieś, się dograły do tego, więc no potem chłop odpowiedział taki prześmiewczo sposób. To nie jest
Siemaneczko, bonus BGC z tej
To jest ten chłop, który ma tego mema, gdzie żyga na podłogę od alkoholu, czy nie?
strony.
O, ta stara kola.
Lufa, pytanie, rozpierdolę polską scenę. Czekajcie.
Wypijam se browarki, tylko znanej marki.
Szybciej z tą lodziarnią jebaną, ty szmulu jebany!
No jebaną.
Strzelamy i face'em, co za gość. Po spotkaniu z nami nowej piersi wrzuciliście post.
Ona czuje we mnie pieniądz. Wystroiła się jak biją.
Był to zwykły dzień.
Żartowałem, co tam, co Bloody nagrywał wtedy? Czekaj, Hide and Seek, TTT, z Garry's Moda, co on jeszcze tam nagrywał? Sandboxy różne pamiętam. I z kim je nagrywał? Pamiętam, że Admirosem na pewno czasami. Terem chyba? Nie wiem, nie pamiętam. Dawno już nie oglądałem Bladiego, ale wiem, że on tam próbuje ten znowu jakby wybić się. Więc tam ten, gratuluję i życzę powodzenia jak najbardziej domu Bladiego.
To jest tak naprawdę pułapka! Zostało wam 45 sekund życia.
Grzecznie ich pytam, czy znają Wardęgę.
Co mamy poszedł przodem, Mandzio? Kurde, ty grubasie z Minecrafta.
O ty jeden, o! Jutro to miejsce wybuchnie.
O tak, ja pamiętam tę nutę. Czekaj.
Joker wróć please, Jurek, Jurek, ogórek, kiełbasa i sznurek. Wcinam ciepłe dziś sardynki, lubię zapach.
Nie, no nie ma co, taka rozwałka i leci Rihanna. Stary, weź to.
Lepiej szukaj nowej żony. Hej dziewczyny, jestem Grześ. Coś tak było, coś tam pamiętam jeszcze na koniec było od Multiego. Pamiętam to, bo pamiętam tą nutę bardzo dobrze. Pamiętam już zajebiście. Oczywiście, no dobra, nie aż tak bardzo dobrze, ale pamiętam niektóre teksty jeszcze z tamtej nuty.
Grzywka wstydu, koniec. Koniec, grzywka wstydu.
To streszczenie było kurwa beznadziejne.
Dobrze, pośmialiśmy się, teraz możesz dać łapkę w górę.
Dobra. Dobra, to zostawiam. A, zostawiłem łapkę w górę, dobra. Dobra, moi drodzy, to było na tyle w tym odcinku. Jeśli chcecie więcej odcinków, no to łapka w górę.